Siemano, dzisiaj opowiem o pięciu najlepszych modach do D S T. Zapraszam. Pierwszy mod, oczywiście, który tutaj widzicie, nazywa się Combined Status. Jak widzicie tutaj, w górnym prawym rogu, widzicie nasze całe, ale to całe, wszystkie, całe informacje o naszej postaci, na przykład zdrowie, jej, jej temperatura, na przykład tutaj jeszcze jej sanity, em, jej poziom głodu, ile dni, ile dni przetrwaliśmy. To mniej więcej polega na tym, że po prostu ułatwia nam grę, bo wcześniej to, co musieliśmy najechać, a tak teraz to widzimy, więc jest spoko moim zdaniem to. Więc tego moda polecam najbardziej. A teraz przejdziemy do drugiego moda o nazwie Realistic Placement. Kiedyś problem z układaniem na przykład sobie, nie wiem, bazy, chcieliście sobie ją zrobić, mieliście takie kamienie i chcieliście ustawić, ale wszystko wam krzywo szło. Do tego moda, ten mod akurat wam pomoże w tym. Mod się nazywa Realistic Placement i dodaje nam siatkę, która powoduje, że wszystko pokazuje ci, które powoduje, że widzisz całą siatkę idealnie do postawienia i można postawić sobie ładny na przykład numer, mur, murek taki. Na przykład hop, hop i mamy prawdziwy płot. Jeżeli ktoś miał na przykład problemy z ustawianiem, to to od dzisiaj już nie ma. Dzięki Realistic Placement zawsze będzie ci łatwo się opowiadał, e, będzie ci się łatwo układało jakieś, ozdabiało bazy na przykład, albo robienie ładnego muru. A teraz przejdziemy do trzeciego moda, który jest bardzo często potrzebny dla graczy właśnie początkujących. Mieliście problemy kiedyś z jedzeniem? Nie mog-, nie wiedzieliście, co zrobić na przykład z jednego mięsa z potwora albo z trzech jagód, a nie wiem, mieliście bardzo, ale to bardzo mało głodu. Em, do tego bardzo, mo-, do tego polecam właśnie moda, który wyświetla wam cały pasek i właściwości jedzenia. Em, I na przykład jak wstawicie sobie mięso tutaj, to będziecie widzieli, co możecie zrobić. Na przykład tu będzie pokazywało, co wam to doda, co wam odejmie na przykład, czyli do, czy na przykład jest to dobre. Ja akurat na szybko zrobię nam mięsne kulki, które odnawiają sześćdziesiąt dwa, em, głodu, pięć sanity i trzy zdrowia, co jest dobrą potrawą, jak myślę, dla wszystkich. A jeżeli myślicie inaczej, to macie problem, bo to jest bardzo dobra oczywiście potrawa. No i to, i to będzie się gotowało zawsze. Moim zdaniem mod jest bardzo dobry. A aby pobrać wszystkie mody, będziecie mogli, em, to zrobić w opisie, ponieważ będzie do nich wszystkie będą linki. Dobra, czas przejść teraz do czwartego Moda. Mieliście jakiś problem z pająkami? Na przykład nie wiedzieliście, ile one mają zdrowia, albo ile wy macie zdrowia podczas walki. Nie chcielibyście jakoś, nie wiem, szybko się dowiedzieć też, ile zadajecie im. To polecam moda, który em, pokazuje wam nie tylko ich zdrowie, ale też ile zadajecie im zdrowia. Tutaj pokazuje zawsze, ile zadajecie i na przykład ile wy stracicie. Ja akurat w tym przypadku nie będę em, dostała żadnych obrażeń, no bo mam moda, ale do niego będzie kiedyś dostępny w innym odcinku. A teraz zapraszam do piątego moda. Mieliście problem, że kiedyś umarliście, nie wiedzieliście, co zrobić? Myśleliście, że kurde, już koniec, nie będę w to grał. Nienawidzę tej gry, idę chrzanić całą tą grę. Ale nie, nie róbcie tego, bo polecam, polecam właśnie tego wam moda o nazwie Camperfire Revive. Um, polega ten mod na tym, że wchodzicie tutaj, macie ognisko, macie Hunt Fire Pit i możecie się dzięki temu odrodzić. Niestety, przy każdym odrodzeniu jest taki minus, że macie sto głodu, sto sanity i pięćdziesiąt zdrowia. Więc musicie jak najszybciej się tutaj walczyć o to, by przeżyć i nie bić, nie wiem, żadnych stworów, tylko iść, iść jak najszybciej, uciekać, by uleczyć się, nie wiem, zdobyć jakieś potrzebne surowce, bo patrzcie, tutaj przyszedł na przykład już, przyszedł pająk i mnie chce już zabić. Ale to jest jeden z moich, moim zdaniem jeden z dobrych bardzo modów, który jest przydatny dla początkujących, co jest bardzo ciekawe. Już jest koniec odcinka i w następnym odcinku będę wam pokazywać, jakie miejsce wybrać na początku, jakie miejsce do bazy jest najlepsze w D S T. Dziękuję, do widzenia.